Nie dolatują jego kulki. Dobra, ostatni magazynek.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat, a dzisiejszy filmik to drugie nagranie z imprezy organizowanej przez ekipę SCD, a dokładniej był to scenariusz Hostile Recovery, edycja trzecia. W zeszłotygodniowej części pierwszej wyjaśniałem, jak działa cała mechanika i tak dalej, więc dzisiaj nie będziemy się za bardzo rozwodzić, więc tylko krótko mamy odwiedzić wyznaczone punkty na terenie gry, następnie wpisać, kiedy tam jesteśmy, a dodatkowo w terenie znajduje się jedno miejsce, które coś z tymi punktami czy zaznaczonymi punktami, które odnaleźliśmy, może zrobić. Na razie nie wiemy co to, my jeszcze tego punktu nie odwiedziliśmy, nie znamy jego położenia, więc zajmujemy się zadaniem podstawowym, czyli odwiedzamy teren, zapisujemy godziny i lecimy do następnego.
Jeżeli to jest środek tego, to możemy iść, wiesz, według mapy, nie?
Tak, to tak mniej więcej jest. Bo tu masz przesunięcie, bo miałeś 47 wszędzie, a później masz 46.
Dobra, dwie dusze do przodu, na razie główną drogą. Dobra, zwijamy.
W części pierwszej też było całkiem sporo walki, gdyż dość szybko trafiliśmy na przeciwników i naszym planem było uniemożliwienie im wyprzedzenia nas, tak żeby to oni musieli gonić nas, jeżeli chodzi o odwiedzanie punktów na mapie. Miało to taką zaletę, że drużyna, która jako pierwsza zaznaczała dany punkt, dostawała po prostu cały punkt, natomiast drużyna druga dostawała pół punkta. Natomiast jeżeli jakaś drużyna jako jedyna zaznaczyła dany punkt, no to dostawała automatycznie półtora punkta, czyli całą możliwą wartość. Reasumując, opłacało się robić to po prostu sprawnie, szybko i to być gonionym, a nie gonić.
Dobra, mniej więcej tamten kierunek, idziemy. Idziemy. Dobra, kompot, zwijamy lewa. Dobra, dawaj F4.
No i dobra, kolejny punkcik do kolekcji. Zapisujemy.
Już, już, już. Kompot, godzina pierwsza, 1:30.
Teraz tak naprawdę przez większość czasu się nic nie działo, po prostu odwiedzaliśmy kolejne punkty, wpisywaliśmy kolejne punkty do nawigacji, lecieliśmy do nich, spisywaliśmy i tak dalej, i tak dalej. A jako że to my uciekaliśmy przeciwnikowi, to poza tym, że czasami widzieliśmy ich gdzieś na horyzoncie, to praktycznie nie walczyliśmy, nie opłacało nam się tracić na to czasu.
Czy teraz mam tak, F6, F8, tylko nie wiem, czy F6 iść, czy nie robić go później.
No właśnie.
No właśnie chyba G zrobimy i potem też H. Nie, pójdźmy, wiesz co, przez G4, G3, G1 i potem H zrobimy.
Tak. I później na H. No tylko ja muszę...
Wejdzie ktoś tutaj na wzgórze i się rozgląda, co?
Dobra, drodzy Państwo, tam rozglądajcie się, bo tutaj na wzgórze wysłałem jednego, bo my tu chwilę będziemy, nie? Dobra, będziemy szli na G4, będziemy szli na G4, zwincie tam nasze siły. Na razie nie walczymy. Chyba że znowu jak ta mała siła ze sprzętem, to wtedy warto byłoby ich odwalić, więc pytanie, kogo tam macie. Dobra, jak są daleko, to odpuszczamy im. To teraz G3.
3.
Ja stoję, kurwa.
No po ostatnich akcjach, no troszkę sami są wymieni, tak?
Ale trochę sami.
No bo...
Jeszcze raz.
Gdzie dokładnie ich widzieliście?
Tamtych dwóch się pytaj. Że pokazują, że tam.
Gdzie ich miałeś?
Ja ich nie widziałem, ja słyszałem rozmowy w tamtym kierunku. Nie wiem, to mogli być cywile, ale wątpię.
Okej.
Były rozmowy. Tam.
Okej, przyjął. Dobra, na G3 jest przeciwnik prawdopodobnie. Dobra, omińmy to kawałek, saiko idzie, ominijmy ich otwartym. Znaczy nie otwartym, tylko tamtą ścieżką. Hubert, weź z dwie osoby, miejcie nas i dołączcie do saiko, co? Hubert, prawo w krzaki troszkę i równolegle. Drogą, czy ten?
Dobra, wezmę ich.
Tak? Saiko, zabieramy twój sprzęt.
No i saiko dobrze wyniuchał przeciwnika. Był tam na górce i dobrze to sprawdził, bo mogło być krucho.
Prawo, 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 prawo! Głęboko byli? Jest! Nisko, nisko, nisko! Żeber nisko!
Jeden minus. Żeber, cofnij, nie chcę cię stracić. Hubert, czy na 12 masz czysto?
Jakoś nie widzę kontaktu. Bardziej są w tamtym kierunku. 10, 9, 10.
50 i w lewo. Kolejne kontakty 60 do przodu, 60 do przodu. Płyta?
No i to jest ten moment, kiedy opłaca się nosić te atrapy płyt balistycznych, bo w tym momencie straciłem przednią płytę, ale dalej jestem sprawny i nie musi mnie nikt nawet opatrywać.
Ja dostałem przednią płytę, cofam. Dobra, żeber, kontynuujemy, kontynuujemy. Zaliśmy straty i wypadamy stąd.
Czyli ogólnie to starcie też pozytywnie. My mamy chyba jednego rannego, ja straciłem płytę, ale poza tym spokojnie, więc lecimy dalej, zostawiam tutaj przeciwnika, bo on miał naprawdę poważne straty.
Tak, podbijaj do drogi, wbijaj do drogi. Przynajmniej ich spowolniliśmy, jak nie wybiliśmy większość. Saiko, ty ich po zapachu poznałeś?
Nie, wypatrzyłem. Właśnie tak patrzę, saiko poleciał. Wącha.
<laughs> Zwęszył k***a ofiarę.
Lewo czy prosto? Lewo.
Lewo. Wreszcie nam się udało ten... Po lewej będą nasi dołączać, więc uważajcie, nie? Nasi, nasi, nasi!
Identyfikacja. Drogą czy...
Znaczy na razie tutaj pauza, bo ja to muszę spisać.
Tu masz pierwszy punkt. To jest I5.
I 5, tak?
Tak. Ten.
Stop. Stop, stop, stop. Możliwe, że błąd, liczą się współrzędne.
No to idziemy na H6 i na H8. Znaczy idziemy teraz na I7.
A potem H8.
Troszkę drogą. Później w las.
Właśnie dlatego coś mi się nie zgadzało. Mówię, kurde.
Przynajmniej dwóch.
Dobra, lekko omijmy to, może i racja. Zresztą ja bym ich, kurczę, nie ukrywam.
Nie na tym dzisiejszy scenariusz polega.
I tak mamy już większość.
To możemy tak iść tak, ale nie za daleko drogi też.
Kompot, wychodzimy z drogi takie 60 w prawo i omijamy ich. Jeżeli będą agresywnie pochodzić, bo oni się cofnęli. Jeżeli będą agresywnie podchodzić, to tłuc. Ostrożnie, ostrożnie.
To jest I7, nie?
No i dobra, co teraz mamy? G6.
G6 i potem F-ki. I potem wszystkie mamy takie z wysokimi liczbami, nie? Czyli całą prawą stronę. E nie mam w ogóle zrobionego. E5, E6 tutaj.
No tak, F8 będzie, bo F8 będzie tutaj.
Mhm.
Tu jest w miarę ścieżka.
No, część jest potem tutaj za wodą.
Tak, no to musimy iść na G6, F6, F8, albo... No zobaczymy, dobra, dojdziemy do F6, to będziemy myśleć dalej. Dobra.
No tak.
No tak, coś takiego.
No.
4, 4, 4, jak nie wiem.
Stop.
Zobaczymy.
Ja ich nie widzę.
Schował się za iglakiem. Schował się Rusek z KM, schował się za iglakiem, na prawo od niego jest ktoś.
Kontakty 12, kontakty 12. Saiko, mniej więcej na twojej wysokości, na twojej godzinie około 10, 9 są kontakty pojedyncze. Idziemy na twoją godzinę 12, omijamy ich i tam gdzieś na górce przed tobą mamy punkt do zaliczenia.
No, nie wiem, jak z tej perspektywy, ale Rusek jest tam.
No to na wysokości saiko, tak jak podałem. To jest I ile?
To jest G6.
G6.
Wszedł na nich, bo tam będzie ten mniej więcej punkt z tym urządzeniem. Na nich dobrze.
Pchamy ich, pchamy ich, pchamy ich.
I po raz kolejny trafiamy na przeciwnika z tą różnicą, że teraz przy nim jest coś, co powinniśmy znaleźć, czyli ten punkt ESA, gdzie trzeba podłączyć nasze urządzenie.
No dobra, to pchamy ich, pchamy, pchamy. Tak. Przed nami jest punkt, musimy go zająć, to jest ta ESA. Pchamy ją, pchamy ich. Wiem, dlatego tak atakujemy. Pchać, pchać, pchać. Z lewej ogień, z lewej ogień. To podchodźcie i dobijajcie. Zabezpieczcie mi ten teren. Potrzebuję, żebyście mnie wyprzedzili. Tylko ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Gdzie go masz, Majewa? Okej, przyjął. Nisko, prawa, uważajcie.
No i stacja znaleziona. Problem w tym, że trzeba się tutaj wpisać o pełnych godzinach, a my jesteśmy dosłownie tutaj 5 minut po pełnej godzinie.
Spóźniliśmy się 4 minuty, panowie. Musimy tu być o pełnej godzinie, o 14.
Czyli oni to zrobili. Albo nie zrobili, bo nie dopiero do nich dochodzili.
Tak, tylko pamiętaj, że tak, tutaj musisz przynieść jak najwięcej punktów i wtedy zaznaczasz przy nich X. I wszystkie, które masz do tej pory sczytane, są git. Więc mamy czas do 14, żeby tutaj się dostać.
No to dobra, czyli do końca gry. Czyli napierdalamy punkty.
No dokładnie. No potrzebujemy tak przynajmniej 15 minut, żeby to zająć w razie czego, nie? Żeby być z zapasem. Czyli ogarnijmy 2-3 punkty w okolicy i wracamy tutaj, nie?
Dwa punkty zrobimy. No to tutaj idziemy. Do drogi.
Straty jakieś?
Nie.
Chyba wszystko
Serio?
Czyli decyzja jest taka, na razie to zostawiamy i planujemy tu wrócić na kolejną pełną godzinę, a w międzyczasie, przez ten czas, który nam został, zaliczymy jeszcze kilka okolicznych punktów i wrócimy tutaj, bo to nam pozwoli podwoić punkty za te wszystkie, które do tej pory zaliczyliśmy.
Dobra, lecimy na E7, F8 i będzie ok.
I wracamy.
Lecimy.
Ile? No zaraz my skoczymy w zjazd.
Znaczy no,
Wy poczekajcie tutaj, nie?
szczerze to oni mogą iść na punkt. Część.
Tylko może ty nie idź.
To tam.
Nie, ja muszę iść z tym.
Ale wiesz, o to chodzi, że tu masz jeden przesmyk.
Chodzi o...
Mogli tam kogoś
Zginęliśmy tam, nie wiem, czy pamiętasz,
To
przecież wysłać.
nie?
pamiętam. Prygiel, ty masz zapisany ten punkt tego kompa? Weź, zbierz sobie oddział 4 osoby. Weź Majewkę na pewno. I możecie już powoli... A, Majewka poszedł. No to weź 4 osoby. I idźcie już tam na ten, a my po drodze zgarniemy ten, następny i dołączymy do was, nie? Kurwa, to aż mam flashbacki z Wietnamu. Najpierw żeśmy się tu przebijali, a potem tędy żeśmy prowadzili jakichś pierdolnych uchodźców. Obserwujcie tam nam plecy, nie?
Biała kolejna.
I zostaniecie tutaj, bo my skoczymy tam na dół i wrócimy zaraz wtedy, nie?
Tam dwa punkty mamy i wracamy. A drugi punkt jest tam. Pójdziemy tą ścieżką i jesteśmy na drugim punkcie.
To jest F8.
F8.
Kurwa, no. <laughs>
No, dosłownie, to jest tak blisko. A B E8.
To jest E8, tak? Tu lat, tu lat. Załatwiliśmy punkty wszystkie. Idziemy do was. Będziemy za jakieś 10 minut.
Dobra, czyli wszystkie punkty, które mieliśmy w okolicy zaliczone, idziemy do tej S podładować te punkty, a potem jeszcze przed samym końcem scenariusza jeszcze zaliczymy ewentualnie kilka punktów dodatkowych, bo jeszcze coś tam nam na mapie zostało.
Dobra, panowie, tutaj w prawo, Sajko, rozstawcie się gdzieś okrężno. Ja obstawiam, że będą podchodzili nie od tej strony, jak my atakowaliśmy, tylko od drugiej raczej. Raczej stamtąd będą szli.
Pamiętajcie, że oni mają tam respa, nie? W sumie jak to spiszemy, to można by jeszcze wracając coś zaliczyć, jakieś D3 na przykład, nie?
No właśnie tak to nie czasem zrobić.
W te pół godziny ostatnie. Dobra, siedzimy tutaj jeszcze 24 minuty, potem po podbiciu tego spróbujemy jeszcze zaliczyć jakieś punkty na wyjściu, bo jeszcze nam nie mamy 5 jeszcze do kompletu. Dobrze, przygotujcie się.
Sądziliśmy, że tak.
Atakują tak jak my przychodziliśmy, czyli od lewej.
Wyczekaliśmy swoje, ale zostało jeszcze kilka minut dosłownie do możliwości podpięcia urządzenia i pojawiają się przeciwnicy, zgodnie z planem.
Hubert, możecie lekko do przodu się przesunąć i trzymać flankę. Od tyłu, od tyłu mamy też! Tył, tył, tył!
No przednia płyta wcześniej zdjęta, więc w tej chwili już jestem ranny.
Medyk! Medyk! Daj bandaż, jeden. Przygotuj swój bandaż.
Ja.
Dobra, leć do niego. Tylko nisko, nisko, nisko.
I tutaj trzeba przeciwnika pochwalić, bo wszedł na nas praktycznie z trzech kierunków i no obrona była naprawdę okrężna.
Zerkajcie też do tyłu, żeby nam nie weszli na plecy, bo sajka z tyłu straciliśmy, nie? Okej, widzę. Widzę. Nie wiem, czy nie dostał. Ja jestem na jednym magazynku, nie? 7 minut jeszcze.
Kurwa, za nami, widzisz go?
Tak. Minus. Jestem na przedostatnim magu.
Jaka gramatura?
4-3, 4-3. Ten nie ma zasięgu.
Masz szybko ładowarkę, możesz ode mnie wyrzucić.
6 minut jeszcze. Musimy się utrzymać. Sypie do mnie? Nie dolatują jego kulki. Dobra, ostatni magazynek.
Leży tam w półtora jebany.
5 minut jeszcze.
Gdzieś tam.
Kompot, kompot, żyjecie? Widziałem go przez chwilę wcześniej.
Ja go kurwa widzę, ale nie mam zasięgu.
Podchodzą nam od strony, z której przyszliśmy.
Widzisz go?
Widzę, widzę, widzę.
Pierdolę.
Od prawej strzały. Chyba straciliśmy tych chłopaków po prawej.
Dobra, układam się na prawo.
Spoko. Strzela do mnie snajper, widzę go.
I chyba to są sytuacje, po których saiko mówi, że ulat ma wallhacka. Problem w tym, że no jest to cholernie daleko i ja muszę brać naprawdę fest poprawkę, żeby w ogóle tam kulki doleciały, a o celności, no to przy dzisiejszym wietrze raczej zapomnieć.
Z tyłu jeszcze nasi walczą, spoko. Dobra. O, żeber zdjął tego, co nas omijał tam po lewej.
Zajebiście.
O, drzewo przy mnie zostało. Strzelił się w drzewo moje. Nie wiem, nie wiem, ja leżę na samym środku, mamy na pewno Van Diego w przeciwną stronę do tej, z której przyszliśmy. Leży dość daleko, wstrzelił się w moje drzewo, ale jak leżę, to nie ma szans mnie zdjąć.
Ulat, nie wiem, czy to nie... Tam. Czy to nasz, czy nie nasz. To.
Trup nasz schodzi.
Za naszym trupem. Ktoś leży.
To może być jeszcze kompot. Możliwe, że mamy kogoś tu w dole, nie jestem pewien. Według mojego jeszcze 3 minuty, według mojego 3 minuty jeszcze. Snajper, dawaj mi tu! Tam jest daleko jeden, na 12.
Krzysiek?
Nisko leży sama główka. Tam. Widzisz?
Nie jestem pewna.
Widzę, widzę, dobra.
Musimy jeszcze wytrzymać 1,5 minuty. Spokojnie, opóźniajcie ich, opóźniajcie.
Dobrze. Zdjęty! Ten, co do ciebie walił, zdjęty.
No snajper tylko tam został.
Co?
Tylko tam snajper został.
No właśnie wiem. Od przeciwnej jak przyszliśmy, jest mocno do przodu, leży nisko Wander sam. Idzie po niego nasz snajper. Widzę go tam. Siedzi w krzaczku. Uważaj, siedzi w krzaczku, przemieścił się w prawą stronę. Teraz start i 30 sekund musi się sczytywać, nie?
No i mamy, musisz plusikami zaznaczyć. No to od razu zaznaczyj.
Tak. Tak, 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 tak.
O, zdjęty. Po drodze mamy dwa punkty i na nie idziemy. Bo tam za jezioro się nie opłaca w ogóle iść.
Kto przeżył, kto przeżył? Zbiórka przy środku, zbiórka przy środku, kto żyje. Ludzie, którzy zginęli, idą na respa, zabierzcie rzeczy i idźcie do auta. My po drodze będziemy jeszcze ogarniać punkty.
No i tutaj ostatecznie organizator podjął decyzję, że kończymy już rozgrywkę, bo oni mieli punktów dużo mniej, my mieliśmy wszystkie i zaliczone tutaj i praktycznie zostało nam 5 do kompletu, więc nie miało to już za bardzo sensu. I w tym momencie kończymy. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję organizatorowi za świetną imprezę, bo bawiliśmy się rewelacyjnie, naprawdę impreza wyszła super i nam grało się naprawdę super. Dziękuję też oczywiście Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.